Cześć kochanie, witam Ciebie serdecznie w następnym dniu. A dzisiaj o czym chciałabym powiedzieć? A dzisiaj chciałabym powiedzieć o tym, jak natura, las i tak naprawdę Mama Ziemia pomaga nam w oczyszczeniu naszej świadomości, uziemieniu, bo tak naprawdę tuta, tu, ja jestem akurat aktualnie w lesie, tak żebyście mogli sobie zobaczyć. Ła! O, i zapraszam Was do tego, abyście znaleźli przestrzeń, ale się zakręciłam, abyście znaleźli przestrzeń do tego, żeby odpocząć, tak? Je, tak jak wczoraj mówiłam o byciu w samotności i spokoju. Las jest taką przestrzenią, w której tak jakby mamy naturalną medytację, bo dźwięki, które, wy, które tutaj słyszymy, odgłosy natury, tak, różnych zwierząt i roślin, zwierząt i roślin, no tak, bo szumią drzewa e, i różne zwierzęta można zobaczyć. E, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że tutaj tak jakby dzięki tej energii, bo jak jesteśmy w domach, tak, czy wielo, e, wielorodzinnych, tak, czy blokach, tak, no to mamy bardzo dużo osób w bardzo małej przestrzeni. I przez to różne informacje od tych osób mogą przechodzić do twojej świadomości. A tutaj w lesie tak naprawdę jest to czysta przestrzeń. Nie dlatego, że tu w ogóle nie ma ludzi, tylko dlatego, że jak ty tutaj jesteś, jesteś otoczona i otoczony naturą. Nie masz tu mieszkańców, tak? Nie ma tu domów. Jest ich może kilka, tak? Gdzieś tu na, na obrzeżach. A tak naprawdę w tej przestrzeni dopiero możesz doświadczyć spokoju. I tak naprawdę spokoju w twojej głowie, bo nie ma zewnętrznych źródeł. Jeśli masz sąsiada czy sąsiadkę, jeśli masz sąsiada czy sąsiadkę tak naprawdę w twoim domu, no to możesz podświadomie odbierać informacje, e, informacje od niej czy od niego, tak, od twoich sąsiadów, jeśli są jakieś awantury, możesz je słyszeć. A w lesie jest to przestrzeń właśnie na to, żeby się wyciszyć, połączyć ponownie z naturą. Zapraszam Cię również do medytacji, tak, która, e, do medytacji uziemienia, żebyś znalazła taką przestrzeń i znalazł taką przestrzeń, żeby się zatrzymać i wyobrazić sobie tak naprawdę, kochanie, korzenie, które zalewają się, łączysz się z ziemią, z tą mamą ziemią jak drzewo, kochanie. I oddajesz wszystko to, co trudne, wszystko to, co ciężkie do tej ziemi. A dlaczego? Dlatego, że nasza mama ziemia tak naprawdę przyjmuje każdą formę energii. Kiedyś bardzo dużo e, mieliśmy zwierząt, tak? Teraz obecnie jest ich coraz mniej, coraz mniej wygina, wy, wygina, wygin, le, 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 Wyginają, wygi, dobra, umierają, dużo z gatunków, które wcześniej żyły, są już na wymarciu. Są już na wymarciu. No e, i dlatego my teraz jako ludzie, czyli jako te istoty żyjące na Ziemi, powinniśmy ponownie połączyć się z tą Ziemią, dlatego że tak jak wcześniej e, e, Ziemię za, za, zasilały zwierzęta, tak teraz my jako ludzie powinniśmy zasilać, łączyć się z tą ziemią, tak? Dlatego, że tak naprawdę jeśli ziemia jest silna, to my jesteśmy silni. Ziemia daje nam tak naprawdę wszystkie zasoby życia, bo, bo tak naprawdę to, że zwierzęta żyją, mają co jeść. Dzięki drzewom możemy oddychać. Dzięki różnym gatunkom roślin możemy się leczyć, bo tak jak kiedyś powiedziano, ja bardzo w to wierzę, że na każdą z chorób, która istnieje, jest rozwiązanie w naturze, tak? Jest lekarstwo również na tej ziemi, bo jak coś powstało, tak, jakaś choroba, to tak samo powstało i uleczenie, tak, czyli rozwiązanie w naturze na każde schorzenie. No i oczywiście ktoś może się zgodzić, ktoś może się nie zgodzić. Ja nie jestem lekarzem, nie interesowałam się tym nie wiadomo jak wcześniej, ale jak chcesz, poczytaj, daj mi, daj mi informację, może ty wiesz coś na ten temat, z chęcią posłucham, skomentuj ten film. No i dalej o tej mamy ziemi, do czego zmierzam, tak? Zmierzam do tego, że ty jako człowiek po prostu poczuj swoje, jak z twoich stóp wychodzą korzenie do tej mamy ziemi i tak jakby ważne jest to, że w momencie, kiedy jesteś połączony i połączona z tą ziemią, to ta energia, również ta trudna, ciężka energia, która może przez ciebie przepływać, którą możesz odczuwać, tym bardziej w aktualnym czasie, różne rzeczy mogą się dziać, to żebyś umiał i umiała tak jakby połączyć się z tą ziemią, uziemić swoje ciało, wyjść z tej głowy, bo jak jesteś w głowie, wtedy masz chaos. Jak wchodzisz do serca, wracasz na ziemię, pojawia się spokój, bo pojawia się wtedy spokój w twoim ciele. To może być taka dla ciebie wskazówka, kiedy ty jesteś uziemiona czy uziemiony. No jak jesteś uziemiony, to czujesz spokój, tak? To znaczy, że twoje ciało nie lata, nie jesteś w głowie i tutaj nie masz miliona myśli, tylko po prostu jesteś obecna i obecny w swoim życiu. No i ty, w tym właśnie może ci pomóc ta praktyka uziemienia, czyli stajesz sobie, tak jak ja teraz staję sobie tutaj w moim pięknym lesie, które kocha, który kocham e, bardzo, mój, mój kochany las, i stoję sobie tutaj w tym moim lesie, na ziemi, wyobrażam sobie, tak, jak moje stopy Przez moje stopy wychodzą korzenie i ca, i jakby odpalam, widzę te czerwone korzenie, które zakorzeniają się w ziemi. Ty też to zobacz. I cała ciężkość z mojego pola, tutaj to, co się znajduje z głowy, tak? Tak jakby ja to wrzucam do tych korzeni, czyli wszystko to, co jest ciężkie, wszystko to, co, kochanie, już tobie, tak, kochanie, tobie nie służy, co jesteś gotowa i gotowy się pozbyć, pozbyć, tak? To, co nie jest zgodne z swoim najwyższym potencjałem, swoją wolą duszy, to niech to się uziemi, tak? I wtedy z tymi korzeniami poczuj sobie, jak te korzenie idą coraz głębiej i są coraz bardziej czerwone, jak ta energia tej ziemi, tego, tej ciężkości, tak naprawdę ty to wszystko zrzucasz do tej ziemi. Jeszcze powiem tylko jednej rzeczy, która może być blokadą dla ciebie, kochanie, jeśli łączysz się z ziemią, to to, że ziemia nie określa energii, tak? To ziemi, dla ziemi nie ma energii negatywnej czy pozytywnej, dla niej wszystko jest neutralne, tak? Cokolwiek ty jej dajesz, jakkolwiek e, ta, chodzi o energię. Jeśli ty jej oddajesz tą ciemną energię, dla niej są to zasoby, które ona może przetworzyć w życie, tak? Czyli w następne drzewko, w następne ziarenko, grzybka, czy e, jakiś owoc, tak? Jagódki, e, borówki, czy malinki, <laughs> czy jeżynki. Cokolwiek tam może zrobić, ale ważne jest to, czy w kwiatki, to przetwarza tą energię ku dobru. I też, żebyś wiedział, że wiedziała, że w momencie, kiedy ty się uziemiasz, czyli wyobrażasz sobie te korzenie, wyobrażasz je sobie do momentu, kiedy poczujesz ulgę, kiedy poczujesz, że jesteś w obecności. W momencie, kiedy ci tu jeszcze coś lata, to znaczy, że jeszcze nie koniec, tak? Że jeszcze muszę poćwiczyć, jeszcze muszę skupić swoją uwagę, skupić swoją wolę na tych swoich korzeniach. Kończy się ten proces w momencie, kiedy ty czujesz ulgę, tak? Czujesz, że jesteś obecna i obecny. Kiedy ten natłok tu informacji, tak? Zaczyna być, pojawia się spokój, tak? Pojawia się spokój, pojawia się rozluźnienie. To są te sytuacje i te emocje, które ty chcesz wspierać w swoim życiu, bo w spokoju to ty decydujesz, co płynie w twoim życiu, co w twoim życiu dalej będzie. A jeśli jesteś w chaosie, w chaosie, to ty tak naprawdę biegniesz za czyjąś kreacją, biegniesz do czegoś, czy też za swoją, ale tak naprawdę jesteś w biegu. I jak biegniesz, możemy sobie wyobrazić, że, bie-, że ktoś biegnie. Nie jesteś w stanie zobaczyć wtedy wszystkiego, bo jesteś w skupieniu na tym, co aktualnie robisz. Więc ten spokój pozwala ci tak naprawdę być obserwatorem swojego życia i zobaczyć, co tak naprawdę w tym twoim życiu jest, co, co w twoim życiu się dzieje.
No i do tych korzeni, kochanie, do nieba i do ziemi. Wyobraź sobie, że jesteś tym drzewem i te twoje korzenie są silne i stabilne i że one zawsze tak naprawdę są. Więc jeśli cokolwiek będzie trudnego w swoim życiu, po prostu zamknij oczy i wyobraź sobie, że ten cały trud, wszystko, czego doświadczasz, zostaje oddane do tej ziemi poprzez te korzenie, które wychodzą z twoich stóp. I pięknego dnia, cudów, niespodzianek, wdzięczności, miłości, lekkości, zabawy, radości, słońca, wszystkiego co najlepsze. Jeszcze chciałabym powiedzieć Wam, podziękować za Waszą obecność, za każdą osobę, która to ogląda, za Ciebie, kochanie, tak, do Ciebie mówię, tak, do Ciebie mówię, dziękuję i wysyłam ogrom miłości i zalewam całe to doświadczenie światłem. Kocham Was, do zobaczenia!